Spacerek po Pepco, dziewczyny. O, 50%, ale to jest na zabawki, wiecie? Drugi produkt. Chyba. Sprawdzimy. <laughs> Witajcie, jesteśmy w Pepco. Idziemy na wieszaczek czy na półeczkę? Chyba na półeczkę, co? Chodźcie, bo tak jestem ciekawa, czy coś przybyło. Z tego ostatnio słabo na półeczce, dziewczyny. Zapuścimy żurawia tutaj. Na co to jest? Nie wiem, <laughs> nie podają. Na zabawki, dobra. Tu podają mnie. O, tak wam pokażę. Lecimy na wprost, czy od razu na hiciory? Na hiciory jak już widzę, że nic nie ma, dziewczyny, to idziemy tu. Chodźcie. Zobaczcie, te koszyczki ostatnio podnosiłam, a teraz doleciały w takim kolorze, czyli jest pierwsza nowość. Także fajnie, pod to konto, dziewczyny, koniecznie łapka pod filmem. Dobrze się zaczyna, czyli może coś będzie. 30 zł. Tutaj jest zestaw, aha, dwóch sztuk. Ja myślę, że są trzy te koszyczki. Jak ja tu patrzyłam wcześniej. Zobaczymy sobie. O. Widać? A nie, tam też jest cena. Czyli jak to? A nie, dobra, to jest to samo. Tu masz, babo. Dobra. Dwie sztuki, dziewczyny. No. Czyli mamy taki kolorek, no i ten biały, co podnosiłam wcześniej. Okej, lecimy dalej, co? Tak, no właśnie mówią o tej promocji na zabawki. Do 2 czerwca. Ostatnio się pomyliłam, powiedziałam 2 maja. <laughs> Także wybaczcie. I lecimy dalej, chodźcie. Tu widzę jakiś taki fajny na kwiatuszka jednego, w sensie wazonik. 4 złote. Może i nowość. Pierwszy raz widzę, także skręcimy, nie? No. <laughs> A to? No nie wiem, czy to na nowości? 4 złote, taki kolor, ewentualnie różowy. No i jeszcze taki kształt. O. No i tam jeszcze, dobra, tam to samo. Chodźcie. A nie, jeszcze wróci, bo tutaj coś tu jeszcze wyczaiłam. To jest chyba na świeczkę, ale nie mam ceny. Może tu będzie? Ta. 4 złote, na co to, dziewczyna? Na świeczkę? Czy na co? Ale nowość, no nie? No. Okej. Jest dobrze, jakiś sztuczny kwiat się zaczyna. Czy aby tutaj coś chcemy? No ba, zobaczcie. Jakie hipopotamy. Siema hipopotam, siema co nowego. Fajny, no. Z taką roślinką. A ile? No, cena schowana, także ja nie wiem, czy... Jaka lama, to jest lama? Co to jest, dziewczyna? Chyba lama, nie wiem. 10 zł, proszę bardzo. 10 zł hipopotam. Lama pewnie też, to już nie szukam tej ceny, co? Czy jednak? Dobra, nie chce mi się. W sensie, że jest... No dobra, może tak? 10 zł. O. Jeszcze jest słonik i co to jest? Nie wiem, co to jest, ale jakiś dzióbek tu ma. Co to taki róg czy dzióbek? Nie wiem.
I to już nic nie chcemy. Dobra, idziemy dalej. Tak jeszcze patrzę tutaj na pudłach może coś, na koszu. Nic, to dawaj babo na lewo. Chodź. A i zobaczcie, jak wylazłam. Jaka nowość. Jaka poszewka. Co to takie? Jakaś nowa kolekcja. Gdzie to? 45 na 45 za 15 zł. Przejadę, czekajcie. O. Taka. A tył? A tyły takie. No. Czyli w końcu jakieś nowości, dziewczyny. Ciekawe, czy będą obrusy pod to. Zaraz przejdę zobaczyć, nie? No. Póki co jeszcze tak zerknijmy, czy tutaj coś chcemy? Nie. Wszystko znamy. To idziemy dalej. Tutaj nowości, ale były podnoszone. To już nie powtarzam. Może tylko cenę podam, co 40 zł, wymiar 45 na 45. Patrzę za kocykiem, ale nic tutaj nie ma. No to nie kręcę, nie? Dobra, rozłączam się. Ale jest doniczka, w sensie osłonka, doniczka, no. Nie wiem, czy to jest na nowościach. Tak mi się... Albo mi się zapomniało, albo <laughs> na nowościach, dziewczyny. 25 zł. O, taka. Nowe to? Nie wiem. I jakaś roślinka za 25 zł. Ale my je chyba znamy, co? Te roślinki? Nie, my znamy te. To może być nowe. Ale nie mam pewności, nie? No. To może tutaj jeszcze wrócę, bo tutaj takie kule się pojawiły, zobaczcie. To jest w sensie bukiet, czy to jest osobno? Nie, to jest osobno. A cena? Nie ma ceny. Nie ma ceny. Żaden. Taki trochę dmuchawiec, nie? Ala. Nie ma ceny, dziewczyny, nie podam. Okej. Na nowościach to jest w ogóle? Tu w przelocie jakiś chodniczek, ale chyba go znamy. Przypomnę tylko cena. 120 zł, średnica 120 cm. O, taki wzorek. Tutaj trochę komunii, ale już podnosiłam, w sensie, że o, takie pamiątki, ale były podnoszone. Dobra, nie kręcę, nie? Rzut oczkiem na kiciorę. A jest obrus, dobra. No, myślałam, że to jest pościel, ale to jest obrus, taki ceratowy, jak gdyby, tak? No nie wiem, tak w dotyku, tak dziwnie. 40 zł, 140 na 220. Może najadę na obrazek, o. No i? Ale to nie wszystko, bo teraz jeszcze widzę, co to tutaj jest. To jest taka osłonka. Ta. O, takie nowości. Ile ta osłonka? Nie mam ceny. Czy to jest... Czekajcie, to jest druga. Może to jest w zestawie? Nie. Nie mam ceny, dziewczyny. Nie podam. Chyba że tu? Też nie mam, dobra. Aha, bo to jest to. Dobra, to jest w zestawie. Chodźcie sobie złożymy.
Dobrze, że się babo domyśliła. Pod to konto dziewczyny koniecznie łapka pod filmem. <laughs> U baby ciężko z myśleniem, szczególnie na przeglądach, także <laughs> duży plus, jaka poprawa, jaki progres. 40 zł. O. Dobra, czekajcie. O, tak? To jest w zestawie? Chodźcie, zobaczymy. O. Ta, chyba ta. No. Co myślicie? Może jeszcze przy dostawie tą mniejszą, co? O, takie. Czyli to będzie zestaw, dziewczyny. 2 plus 1. O, taki. Dobra. I to znamy chyba. 8 zł. To tylko przypomnę. One są jeszcze w niebieskim kolorze. Dobra, idziemy dalej, chodźcie. Już miałam odchodzić, nie? No ale patrzcie, jakie awokado. Babo, czy to albo na pewno awokado? Nie, na awokado. 15 zł. Śmieje się dziewczyny, nie? To się tutaj otwiera, tak? No. O, i takie z tyłu półokrągłe. O. Fajne? <laughs> Do tego talerzyka, zobaczcie. Mega, nie? Fajne. Udało mi się to. Ten talerzyk i ten kubek petarda. Jeszcze tutaj coś widzę, ale nie wiem, co to jest, wiecie? Jak ja to zdejmę, to ja to odwieszę? Chyba tak. Co to jest? 12 zł. Aha, to jest chyba... No co to jest? Nie wiem, dziewczyny, nie mam pomysłu. Ale są jeszcze cytryny. O, takie. To. Ściereczki znamy, to nie podnoszę. Serio. Czekajcie, bo przecież zrzuciłam, nie? Babo, się rozbijasz? Zaraz cię wyrzucą. Dobra, idziemy w środek, chodźcie. Także hity, na hiciorach wszystko, więcej nie ma. Wlazłam trochę na szkło. Może tutaj coś znajdę. Jak coś znajdę, to się łączę. Ja wróciłam, bo jest ściereczka. Szkło mam tutaj, ale na szkle nic nie ma. I tak sobie przelecimy. Ściereczka. W sumie to liczyłam, że to będzie jakaś petarda. A dobra, jest tutaj ta łapka, nie? No, ale to żadna petarda. No ale nowość. 8 zł, tu mamy dwie sztuki. Mhm. To znamy. Patrz, no babo, dobrze. No nie ma nic na nowościach. To lecę dalej, chodźcie. Mam tutaj te tace, ale były podnoszone. Czajniczki, ale my je też znamy, nie? Tak. Chyba na nowościach, jeśli chodzi o kolor. No. Za 10? Nie, 20 zł. I to nie wszystko, jeszcze takie kubeczki. O. A te za 25.
Czarne. I tutaj jaki ładny kolorek, zobaczcie. No, fajniutki, co? Ale to nie wszystko. Ile to kubka naczaskana? Czekajcie, przelecimy sobie. Przeleć, babo. O, tutaj takie z okularem, 25 zł. Fajne. Mhm. Bo te tutaj znamy, nie? Ta. Tak czy nie? Już nie wiem, wiecie. Ale czarny mi się podoba. Ile? 15. Zobaczcie. W sumie ten holo też podniosę, bo nie mam pewności, czy to jest na nowościach, ale błysk niesamowity. Zobaczcie. No. I to wszystko. <laughs> Idziemy dalej. Niebieski. Na lewo poproszę. Albo nie, albo wróć, bo tutaj coś, ale nie, też znamy wszystko. Myślałam, że coś na nowościach, w sensie tutaj te, ale to było podnoszone, dobra, to nie. Idziemy. Tak? Tak, dobra. Idziemy dalej. Patrzcie. <laughs> Jaka Pepa, jak się rozłożyła. Tak zerkniemy sobie tutaj na ten dział dla zwierzaczków. Wszystko, nie ma piszczałek nowych, nie ma. Chciałam zapis, a jednak. <laughs> Uprzedził mnie dźwięk. Chciałam powiedzieć, że chciałam zapiskać, ale nie ma czym. No i zapiskałaś, babo. Ile? Czekajcie. 12 zł. Jaki Nemo w ogóle, zobaczcie. Dla kota. Nie wytrzymam. Ewentualnie raczek, nieboraczek. No dobra. Idziemy dalej, co? Chyba że tutaj się pojawiły nowości dla zwierzaków. Może. 30 zł. Wiecie, jak jest, nie ma co pokazywać, to i <laughs> dział zwierzęcy jest okej. O ja. Nie no, śmieję się. Ale taka prawda, dziewczyna, no. Jak nie ma co pokazywać, to człowiek łazi i bardziej szuka, nie? No. A tak to by tak tylko łoczkiem rzucił i przeszedł. 10 zł. No. Jeszcze takie miseczki. Także można wejść do, jako w nawyk, taki zaglądanie na dział dla zwierzaków. Tak chwilkę, nie? No. To nie chcemy. W sensie, że podnosiłam jedzonko 3 zł te saszetki. To jeszcze zapachy do samochodu. Nie, to jest do odkurzacza. Do czego się chce. Czekajcie, 8 zł. O, takie. Różne. Tam jakiś motylek w ogóle, zobaczcie. No, to też takie nowości. Dziewczyny, idę. Przeszłam już wszystko dookoła. Więcej nowości nie znalazłam. Pod to konto. Koniecznie zostawcie łapkę pod filmem. I tak chyba było fajnie, co? No. Chyba że jeszcze pykniemy na lewo. Chodźcie, zobaczymy. Pyknęłam na lewo, ale tu mamy zabawki, także... No nie chcecie zabawek. Dobra, to wracamy. Chodźcie.
No to kończę, dziewczyny. Jak Wam się przegląd podobał, oczywiście zostawcie łapkę pod filmem, za co wielkie, wielkie dzięki. A jak coś spotkam, no to wiadomo. <laughs> Ale myślę, że nie, bo już no wszędzie byłam, nie? Jeśli chodzi o półeczkę. Chyba że ciuszek pociągnie. Nie, dzisiaj nie, dziewczyny. Dzisiaj tylko półeczka. No, dobra, idę, cześć. Fajniutkiego dnia Wam życzę. Niebieski. Do wyjścia poproszę.